Długo czekaliśmy na ten remont i to nie tylko mieszkańcy tak zwanego Zatorza. Jedna z największych inwestycji drogowych w tym roku została zakończona, a mowa o ulicy Księżodworskiej.
W dniu dzisiejszym nastąpił odbiór tej drogi, tej ulicy. Droga, która przebiega przez dwa samorządy, dwie gminy, miasto Działdowo i gminę Działdowo. Bardzo ruchliwa, jest to droga dojazdowa do Działdowa z południa powiatu, również z powiatu żuromińskiego. W trakcie modernizacji widzieliśmy, jakie tworzą się korki, czyli jaki faktycznie ruch jest, a do tego powstające nowe osiedla, czy to domków jednorodzinnych, czy wielorodzinnych, powodują to, że droga jest bardzo często użytkowana przez mieszkańców i osoby przejezdne. Całkowity koszt inwestycji 3 miliony 200 tysięcy, z czego 2 miliony 200 to było dofinansowanie z Funduszu Rozwoju Dróg, prawie milion złotych z budżetu powiatu działdowskiego. Bardzo sprawnie wykonana <clears throat> inwestycja. Także podziękowania dla wykonawców tej inwestycji. Także tutaj naprawdę mimo tych trudności, bo nie zamykaliśmy drogi na dłuższy czas, tylko kilkugodzinne, jednodniowe jakieś zamknięcia przy kładzeniu masy, więc naprawdę <clears throat> bardzo sprawnie to wszystko poszło. Także ogromne podziękowania i podziękowania dla wójta, burmistrza, którzy organizowali też właśnie te objazdy, czy ewentualne, jak się pojawiały trudności w ruchu, bo wiadomo, że mieszkańcy w pierwszej kolejności zwracali się do nich w przypadku kłopotów właśnie z przejazdem. Także myślę, że kolejna bardzo ważna inwestycja. Chcielibyśmy ją kontynuować w kierunku miejscowości Gnojno i zamknąć pętlę, które tworzą drogi już zrobione od kierunku Kisiny, Kurki, Petrykozy do miejscowości Gnojno. Jeszcze pozostałby odcinek, bardzo trudny odcinek za Prusinowem w kierunku Gnojna, ale myślę, że jeśli się pojawią środki, to będziemy ją realizować i w najbliższych latach uda się ją wykonać ku zadowoleniu wszystkich mieszkańców, a myślę, że i również tych spoza naszego powiatu.
Ja się bardzo cieszę, że pan starosta, cały zarząd no, wytypował i złożyli wniosek, aplikowali o środki zewnętrzne, aby tą drogę zrobić, bo ta droga naprawdę potrzebowała remontu. Dosyć duży ruch tu jest, więc myślę, że trafna decyzja, dlatego bardzo, bardzo im tu dziękuję. Chciałbym też nadmienić, bo to jest jedna z, myślę, z nielicznych dróg w tym roku robione przez starostwo na terenie naszej gminy, ale to też jest, że gmina Działdowo posiada najwięcej dróg powiatowych, więc myślę, że to też jakaś sugestia i to, że ta droga została zrobiona w gminie Działdowo. Więc jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Myślę, że dalej, dalej, dalej na to liczymy. Jeżeli będą środki pojawiały się zewnętrzne, to pan starosta wraz z zarządem będą aplikowali o środki na drogi powiatowe w gminie, ale myślę, że też również nie chodzi tylko o gminę Działdowo, ale o wszystkie gminy.
Z punktu widzenia mieszkańca miasta Działdowa nie jest istotne, czy to jest droga powiatowa, czy wojewódzka, czy gminna. Naszego mieszkańca cieszy każdy remont, dlatego w imieniu mieszkańców chciałem podziękować panu staroście za to, że pozyskał środki, ale także dołożył środki starostwa powiatowego i wyremontował drogę od Księżego Dworu do Działdowa, włącznie z ulicą Księżodworską, na której remont chyba najbardziej czekali mieszkańcy Zatorza. To bardzo dobra wiadomość, mam nadzieję, że nie ostatnia w tym roku.
Choć kierowcy cieszyli się nową drogą od kilku dni, to oficjalnego odbioru dokonaliśmy 1 października. Wszystkim zaangażowanym w realizację inwestycji gratulujemy.